Co to jest osobowość samotnego wilka? To odnosi się do osób, które cenią samotność, nie czują się dobrze w towarzystwie tłumów i stawiają jakość nad ilością w relacjach, podobnie jak introwertycy. Samotne wilki często są myleni z introwertykami, ale to tylko część szerszej historii. Oto pięć znaków, które mogą świadczyć o tym, że jesteś samotnym wilkiem, a nie tylko introwertykiem. jeden. Preferujesz niezależną samotność. Wiele osób myśli, że samotność i osamotnienie to to samo, ale istnieje subtelna różnica. Osamotnienie jest wyborem, a samotność to uczucie, które może towarzyszyć nam nawet w obecności innych. Podobnie jak samotne wilki, osoby o takiej osobowości często izolują się lub tworzą niewielkie kręgi społeczne. To często prowadzi do fałszywego przekonania, że są one samotne z natury. Jednak prawda jest taka, że niektórzy ludzie, w tym samotne wilki, po prostu nie mają tak silnej potrzeby przynależności. Podobnie jak introwertycy, nie potrzebują wielu przyjaciół, aby poczuć się spełnieni. Ty też nie powinieneś. Nie potrzebujesz całej watachy wilków, żeby być szczęśliwym, a posiadanie przyjaciół wysokiej jakości nigdy nie zaszkodzi. dwa. Dużo analizujesz i jesteś świadomy. Podobnie jak introwertycy, samotne wilki wykazują skłonność do introspekcji i samorefleksji. Często sięgają po głębokie myślenie, aby analizować swoje własne myśli, działania i emocje, co umożliwia im lepszą kontrolę nad sobą. Dążą do pełnej świadomości swojej tożsamości, nie ograniczając się wyłącznie do pozytywnych aspektów. Oceniają także te cechy, które można uznać za słabe i aktywnie pracują nad ich ulepszeniem. Zależy im na poznaniu swoich mocnych i słabych stron, by wykorzystać je na swoją korzyść, zarówno w edukacji, jak i w pracy. Ta systematyczna introspekcja pozwala im na ciągły rozwój i postrzeganie rzeczy w nowym świetle, co sprawia, że są bardziej pewni siebie i otwarci niż większość innych ludzi. trzy. Myślisz nietypowo. Jako przykład można podać takie postaci jak Emma Watson i reżyser Steven Spielberg, którzy cieszą się opinią niezwykle kreatywnych myślicieli, zdolnych do myślenia poza schematami i generowania nowatorskich pomysłów. Podobnie jak samotne wilki często wykazują pewność swoich przekonań i nie ulegają presji otoczenia. To, co wyróżnia samotnych wilków, to ich zdolność do wyrażania własnych opinii, mimo obaw przed odrzuceniem. Ważne jest dla nich, aby ich wewnętrzne przekonania zostały usłyszane. Jeśli masz coś do powiedzenia, czas to zrobić. Wyrażanie siebie to coś pozytywnego. Jeśli uważasz ten materiał za interesujący, nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji mojego kanału, aby otrzymywać więcej treści. Teraz przechodzimy do kolejnego punktu.
cztery. Jesteś dobrym obserwatorem i słuchaczem. W dzisiejszym świecie ludzie często skupiają się na opowiadaniu o sobie, a mało kto naprawdę słucha. Zamiast tego wielu tylko czeka, aby móc odpowiedzieć. Samotne wilki mogą nie być gadatliwe, ale potrafią być wyjątkowymi słuchaczami. Jak już wspomniano, często wykazują otwartość umysłu i poświęcają czas na słuchanie i zastanawianie się nad tym, co inni mają do powiedzenia. Skupiają się na słuchaniu, obserwowaniu, refleksji i odpowiedzi. Dzięki temu potrafią udzielać niezwykle wartościowych rad. Dzieje się tak, ponieważ dokładnie przyglądają się ludziom wokół siebie, obserwując i słuchając, mimo że świat wciąż się kręci. Wszyscy pragniemy być wysłuchani, a znalezienie odpowiedniego słuchacza może być wyzwaniem. Jednak jeśli znajdziesz samotnego wilka jako przyjaciela, to prawdopodobnie jest gotów cię wysłuchać. pięć. Cenisz jakość nad ilością. Jak już wspomniałem wcześniej, samotne wilki nie czują potrzeby gromadzenia dużej ilości przyjaciół, by osiągnąć szczęście. Zamiast tego starają się dokładnie wybierać członków z swojego kręgu bliskich relacji, zamiast skupiać się na powierzchownych znajomościach. Często nie wahają się odrzucać tych, którzy okazują się toksyczni lub fałszywi. Może to wydawać się wymagające, ale ten wybór świadczy o tym, że samotne wilki przykładają wagę do tego, kim się otaczają, stawiają granice i nie tolerują ich ciągłego naruszania. Dla nich utrzymanie granic i budowanie wartościowych relacji stanowi priorytet. Jeśli rozpoznajesz się w tych znakach, to być może jesteś samotnym wilkiem, co wcale nie jest złe. Zostaw komentarz i napisz, czy widzisz u siebie te cechy. To, że jesteś samotnym wilkiem, nie czyni cię złym wilkiem. Wręcz przeciwnie, sprawia to, że jesteś wyjątkowy i gotów, by pisać swoją własną historię.